Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! Zobaczcie, co ja tutaj mam. Jesienne dekoracje wjeżdżają do PEPCO normalnie z coraz większym hukiem. To wszystko, czego Wam dzisiaj nie pokazuję, to pamiętajcie, że jest już u mnie na kanale. Możecie się cofnąć do filmików, bo tam są naprawdę przepiękne nowości. No ale dzisiaj zobaczcie, co ja tutaj znalazłam. Zobaczcie, jaki fajny kubeczek. Możecie sobie go y, używać bez tej czapeczki, można używać z czapeczką, można dać komuś na prezent dla jakiejś prawdziwej jesieniary i kosztuje tylko dwadzieścia złotych. Dobra, ten już Wam pokazywałam, no ale może ktoś nie widział, to Wam szybciutko tutaj pokażę. Do niego są dzbanuszki, których nie mogę jeszcze znaleźć, ale jak tylko znajdę, to na pewno Wam pokażę. No i on kosztuje piętnaście złotych. Obok jest też taki, ja to się śmieję, że to jest grzyb, taki dosłownie jak huba, zobaczcie. Ale ten już też Wam pokazywałam, więc lecimy dalej. Mamy tu też żołędzie i te żołędzie są prześliczne, kosztują tylko siedem złotych. Zobaczcie, jest taki właśnie w takim kolorze. No i jest jeszcze w kolorze szarym. Tutaj mamy talerzyki, takie talerzyki grzybki za dwadzieścia złotych, dziewiętnaście przecinek siedem centymetra. Dwie sztuki, słuchajcie, więc tutaj macie d-, ym, podwójnie. Tutaj są też, e, tea lighty za osiem złotych, e, dyniowe. Nie wiem, czy ktoś używa, ale może akurat komuś, e, komuś się przydadzą. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Tutaj mamy też kółeczka, na których można zrobić swoje piękne dekoracje. E, na drzwi, czy na ścianę, czy na stół i one kosztują pięć złotych, więc w ogóle świetna cena. E, jakby było większe, to ja od razu bierę, słuchajcie, bierę. Dobra, idziemy dalej, zerkniemy dalej, co my tutaj mamy. Tu są zabawki, więc tutaj, e, akurat w tym przeglądzie nas to nie interesuje, ale my drepczemy dalej, bo są przepiękne dynie. Słuchajcie, kto też ma takiego bzika na, na punkcie strojenia domu, e, na punkcie strojenia domu na jesień, dajcie mi znać, bo ja kiedyś w ogóle nie miałam, w ogóle mnie to nie interesowało, nie miałam żadnej dyni, a teraz jak widzę, że te dekoracje są tak piękne, to mi się chce wszystko kupić. Oczywiście wszystko to, co by mi pasowało, nie? <laughs> Dobra, tu mamy sowę, ona stoi, uwierzcie mi na słowo, ale ona stoi i jest wepchnięta tutaj. Tu mamy też, e, taką siedzącą i one są po dwadzieścia złotych. E, także tak to tutaj wygląda. Następnie jest grzybek. Jak widzicie, z grzybka wyrasta roślinka i on jest za piętnaście złotych. Zobaczcie, tutaj mamy takiego grzybka, jak ktoś lubi takie dekoracje. E, co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj też, słuchajcie, woski i dajcie mi znać w komentarzu, jak kupiliście, czy one ładnie pachną, bo ja chyba sobie je kupię. osiem złotych kosztują, dziesięć sztuk. Pięknie wyglądają, bo to są takie małe dynki, zobaczcie. Zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. Chyba sobie kupię, ojejku, chyba sobie kupię, powiem Wam, że tak mnie kusi. Tu sobie odłożę. Tu sobie odłożę. Dobra, następnie mamy dynie takie leciutkie. Zobaczcie, można do jakiegoś stroiku wsadzić. E, trzy sztuki za dziesięć złotych, więc w ogóle świetna cena. E, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Widzę małe świeczuszki w, w takim krz-, w takim kształcie jeżyka.
No i powiem Wam, żeby nie knot, to bym nie powiedziała, że to jest świeczka. Zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. E, I zaraz zobaczymy, jaka jest cena tej świeczki. O, tutaj jest, to tutaj sobie zerknę. osiem złotych. No ale ona jest naprawdę tak pięknie zrobiona, że wygląda jak e, jakaś figurka. Tu mamy za dwanaście złotych taką dynię. No i ona jest pomarańczowa, jest jeszcze brązowa i jest jeszcze, jak widzicie, e, w kolorze beżowym. Zobaczcie tutaj, tu ją Wam podniosę, tamtą brązową e, widzieliście i ta kosztuje dwanaście złotych, nie wiem, czy mówiłam. E, dobra, idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Słuchajcie, tu jak jestem już, żebym nie zapomniała, to pokażę Wam jeszcze e, te kubeczki do picia i one są szklane, słuchajcie. Podniosłam, myślałam, że to plastik, a to jest ciężkie, dziesięć złotych tylko kosztuje, e, więc w ogóle bardzo fajna cena. Dobra, ja tu sobie ukucnę, bo tutaj jest trochę więcej rzeczy do pokazania. Zobaczcie, jaka fajna dynka i ona kosztuje trzydzieści złotych. Ona jest, jak widzicie, taka dosyć spora. Tutaj mamy trochę mniejszą, poczekajcie. Tu jest trochę mniejsza w kolorze zielonym, ale tu jest jeszcze, zobaczcie, jaka fajna poduszka w kształcie takiego muchomora. Poczekajcie, ja tu sobie ją wyciągnę. No i ona z jednej strony jest taka, z drugiej strony już nie ma tych białych plamek, więc jeżeli się komuś nie podobają, no to zobaczcie, z tej strony jest po prostu e, czerwona. No i już Wam mówię, jaka jest cena tego grzyba. O, poczekajcie, bo mi spadł. Dobra, poczekajcie, żebym tutaj nie zrobiła zamieszania. E, trzydzieści złotych czterdzieści pięć na czterdzieści, e, tak, dobrze mówię? Na czterdzieści centymetrów. Wjechały też koszyczki. Koszyczki są takie jakby z takiej jakby linki plastikowej i one kosztują dwadzieścia pięć złotych, ale widać, że takie porządne, nie jakieś, wiecie, takie, że za chwilę się coś rozwali. Możecie sobie tam nawkładać fajnych jakichś rzeczy albo i niefajnych pierdół, które się... których przeważnie nie ma gdzie upchnąć, nie? Ja lubię takie koszyczki, bo tam wrzucam sobie wszystko i wtedy jak czegoś szukam, no to mówię, szukajcie w koszyczkach, może tam znajdziecie. Dobra, jesteśmy na półeczce tutaj kwiatowej, doniczkowej, osłonowej. No i tu mamy nowe osłonki, które są za osiem złotych. Jest jeszcze jedna takiego samego, e, takiego samego kształtu, ale zobaczcie, tu ma takie fale i ona też jest za ósemeczkę. Więc tak to wygląda. No i tu jest jeszcze taki mały wazonik, Wam szybciutko pokażę. Zobaczcie, tak się prezentuje ten wazonik. No i zaraz zerkniemy, jaka jest cena. Poczekajcie, nie na tej, nie na tej, o tutaj z tej strony. cztery złote, o to zobaczcie, jak za darmo. Ciekawa jestem, jaka jest u Was pogoda, bo u nas odpukać dzisiaj pa- pada słońce, widzicie? Codziennie pada i tak chciałam powiedzieć, że pada słońce. Świeci słoneczko! Piszcie mi w komentarzu, jaka u Was jest pogoda i skąd jesteście. Sobie poczytam i zobaczę, skąd mnie oglądacie.
Dobra, mamy też tutaj e, kwiatka za dziesięć złotych, zobaczcie, tak wygląda. Już niedługo będziemy robić jakieś tam, wiecie, swoje stroiki takie jesienne. E, no to takie kwiatki też się przydadzą. A tutaj zobaczcie, jak ktoś lubi na Boże Narodzenie dekorować, no to wie, o czym mówię. No i tu możecie taką gałązkę kupić, a gałązka kosztuje siedem złotych. Ja wiem, że one są dosyć drogie, ale i tak tutaj w Pepco one fajnie kosztują. Tu macie jeszcze taki kolor. No i jak widzicie, są jeszcze takie białe kwiaty. Jest tego naprawdę dosyć, dosyć dużo, ale idziemy dalej. Z daleka widzę, że wjechały nowe gąbeczki, więc Wam szybciutko pokażę, bo może akurat ktoś będzie chciał dla siebie czy dla dzieciaków. Zobaczcie. No to za trzy złote możecie kupić dwie sztuki, więc już jedna rzecz za złoty pięćdziesiąt. Za dwadzieścia złotych możecie kupić taką zasłonę do prysznica sto osiemdziesiąt na dwieście centymetrów. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? O, widzę lustereczko. Zobaczcie. Jakby ktoś chciał gdzieś jechać, to może sobie zabrać takie lustereczko. O, troszeczkę moją córcie było widać, bo ona jest dzisiaj ze mną tutaj. Za siedem złotych. Zobaczcie, tak wygląda, plastikowe, ciach pyk. Trochę wyciapciane paluchami, ale wiadomo, że każdy tutaj dotyka, każdy tu sprawdza, ogląda i przegląda tak jak my teraz. Więc to jest normalne. E, idziemy dalej, idziemy, bo poczekajcie, bo ja coś tutaj przecież widziałam, ale muszę Wam pokazać. Słuchajcie, w jednym sklepie byłam, mówią mi, że jedna pani szuka i zostawiła numer telefonu, e, żeby kupić sobie tą dynię. Cztery dychy kosztuje e, i u nas w dobrym mieście nie ma, a piętnaście kilometrów, nie, poczekajcie, trochę więcej będzie, ze dwadzieścia kilometrów dalej, dwa, cztery, pięć, pięć dyni, słuchajcie. Więc jeżeli ktoś jest z Ornety, no to akurat robię przegląd w Ornecie i te dynie tutaj są. Jakby ktoś chciał sobie zakupić. Gdzie nie wchodzę, to wszyscy mówią, że naprawdę szybko one idą, a tutaj zobaczcie, są, chyba że mają gdzieś więcej i dokładają. Chociaż myślę, że nie, bo takich fajnych rzeczy zawsze jest mało. Dobra, za pięć złotych rękawica, za piętnaście macie tutaj dwie ściereczki, więc za dwie dychy macie tutaj taki fajny zestaw do kuchni. Nawet komuś na prezent można dać, czy na imieninki, czy na, czy na słuchajcie, jakieś urodziny. Oczywiście e, ostatnio było Hanny, Anny i Grażyny, więc e, pamiętam to, bo moja mama jest, e, moja mama jest Hanna, przyjaciółka Anna, więc pamiętam e, wszystkiego najlepszego, jak tu jakieś An- Anny są, ale chyba są, bo tak po komentarzach pamiętam, jak odpisuję, to są. Dyszkę kosztuje e, ta szklaneczka, a tu macie taką z grzybkami, zobaczcie, i ta kosztuje, już Wam mówię, siedem złotych, więc tańsza. Taką jesienną szklaneczkę z grzybkami możecie mieć, nie? Także tak to wszystko tutaj wygląda. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Co my tutaj mamy? O, Maja już bierze ten bidon. Mówi, co to jest? To to takie malutkie, różowiutkie bidony dla dzieciaczków i właśnie jej tłumaczyłam, że jakby była taką jeszcze moją malutką córeczką, to na pewno bym jej taki bidonik kupiła. Dobra, chcę Wam pokazać jeszcze tutaj e, za sześć złotych takie przyprawniki. Tu mamy słoiczki, zobaczcie, można sobie też nasypać jakieś tutaj mm, przypraw za sześć złotych, zobaczcie, tak wygląda, albo cukier, cukier puder, no bo tego To przeważnie nie wsadzamy za dużo do szuflad. Tutaj mamy troszeczkę większy i ten troszeczkę większy jest za dziesięć złotych. Jakby ktoś poszukiwał. I chyba ze słoiczków tutaj to już będzie wszystko. Przejdziemy dalej. Zaraz zobaczymy, czy jest coś na półeczce z talerzami. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Przejedziemy, zobaczymy, co tutaj jest. Oczywiście, jak jesteście tutaj pierwszy raz, to zachęcam Was do subskrypcji, która jest za darmo, do zostawienia łapki w górę, do zostawienia koniecznie komentarza, skąd jesteście. No i oczywiście udostępniajcie, jak możecie, moje filmy. Ja jestem za to Wam naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna. No i to już będzie dzisiaj tyle w tym przeglądzie. Mam nadzieję, że przegląd Wam się podobał. Zapraszam Was na inne filmy, na moje vlogi, które wrzucam też tutaj na tym kanale. Ja dzisiaj z góry życzę Wam miły, miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, buziaki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!